Inicjatywę zostać na przykład drugim sędzią.
Cygana kamera?
Przyjaciół. Pięknie, pięknie.
Opium fields, keep on providing the best heroin that money can buy.
A dzisiaj tutaj w waszym ulubionym parku.
Czy leci z nami pilot?
Jazda gwarantowana, nastaw na maksa, zaraz w miastach narasta fama.
Pilot gdzieś zaginął.
O jasna cholera, dramat kraksa gwarantowana, nastaw by zastać nadal.
Czy leci z nami pilot?
Jazda gwarantowana, nastaw na maksa, zaraz w miastach narasta fama.
Pilot gdzieś zaginął.
O jasna cholera, dramat kraksa gwarantowana, nastać by zastać 3, 2, 1, 0, start. Wysoki lot tu macie, wszyscy są na pokładzie. Gruby sabot na podkładzie, czy na uwadze macie? Problemy przy starcie, bracie, odpal gandzie. Teraz ja prowadzę, bez zbędnych wzorców, po swojemu, po polsku. Pierdolę postój, przeciw dziadostwu.
Wysoki lot
Jazda gwarantowana, nastaw na maksa, zaraz basta. A pilota zastępuje głos mój.
Wysoki lot 2.
Wszyscy są na pokładzie.
Patrzę z góry, tu wysoki lot nadlatuje z prędkością dźwięku rap kop, którego potrzebujesz, też to czujesz. To wbijaj pod skrzydła, brawi śmigaj, wszystko live, bez obaw, z nami nie leci Al-Kaida. To ta załoga, która nie musi lądować, to ekipa, której lotu nie da się kontrolować. Bo właśnie nasz styl pokonuje grawitację z każdą dobą. Niech lot będzie z tobą.
Jebać to co wpajane się nie bać, że przejebane jutro znów wstać nad ranem przyjemności nie za karę. Nie jesteśmy dzieci, z nami pilot już nie leci. Chyba że automatyczny, liczmy na to, że się nie rozleci. Mówiąc automatyczny mówię o intuicji, o ambicji, o przeczuciu, o przewidywaniu ruchów nas, tak by zastać nadal nas, to nie bala do diaska, pomiń kanał, wyjdź za mur, będziesz latał.
Leci z nami pilot!
Bo padają pytania, czy jest nóż i widelec może do kiełbasy. Więc odpowiedź jest, że w Cool Sporcie jest. Tak.
Leci z nami pilot!
Jazda gwarantowana, nastaw na maksa, zaraz w miastach narasta fama.
Pilot gdzieś zaginął.
O jasna cholera, dramat kraksa gwarantowana.
Tu nie potrzeba pilota, by się odbić od nas. Słyszysz grubera sabota, tu wysoki lot 2, pierdolę wysokości. Masz do lotu skłonności, odpal jointa, na znak pokoju i miłości. Niech lot zagości na obszarze całej Polski. Wciąż podnosimy pułap, więc wyciągnij wnioski. Lecisz z nami, czy zostajesz w poczekalni? Za naprzód, parę machów daj mi.
Lecisz za wysoko, no to ochłoń, otwórz okno, weź spadochron i skacz, gdy awaria bliska. Każdy poczuł dym, pozdrów, jeszcze włącza poczuł finał. Nie ma co się spinać, coś kabina puszcza dyma. Ten tuż, tuż, mamy prawidłowy kurs. Ile już było burz, gruź, że spadniemy w gruz, już nie wytrzymasz puls. My lecimy trasą wzdłuż, chcesz też, to się rusz, bez pilota to jest blues.
Czy leci z nami pilot?
Jazda Zagwarantowana nastaw na maksa, zaraz w miastach narasta fama.
Pilot gdzieś zaginął.
O jasna cholera, dramat krak, zagwarantowana nas, tak by wzrastać nadal.
Czy leci z nami pilot?
Ja zagwarantowana nastaw na maksa, zaraz w miastach narasta fama.
Pilot gdzieś zaginął.
O jasna cholera, dramat krak, zagwarantowana nas, tak by wzrastać nadal.
Jeszcze na ławce. Dobra. O, Kajtek, klasyczny, co tam jeszcze jest? Przekradł się do wypił ze Snickers. Bo by nas zdjęli. Kosztem przybić piątkę przy darze. Bardzo fajnie, gratuluję. Szef może przybić piątkę za best trick, bo szef jeszcze tutaj działa z musztardą chwilowo. Już prawie jest, już jest best trick, a jeszcze best trick, to specjalna nagroda z best tricku trafi do ciebie, to się musisz szefa spytać, jak ją odebrać jeszcze. Od razu nie ruszaj się, bo miejsce trzecie w dniu dzisiejszym również dla Cebula. I tutaj jest gdzieś nagroda za miejsce trzecie bodajże. Jest, proszę bardzo, kolejna siata za miejsce trzecie. Zostań, zrobisz sobie zdjęcie jeszcze tutaj z chłopakami. Miejsce drugie dzisiaj, Rider Kokoszopu, Kajtek, zapraszam bardzo tutaj serdecznie. Odbierasz siatę tutaj. Proszę bardzo. Wpisałeś się. Siemano. I miejsce pierwsze, czyli między innymi również bon od Tatu Family na 150 zł na tatuaż, bon na zakupy deskorolka.com, nagrodę od Deck the Dog, tutaj koszuleczki, hash, nagrody tak Feniks, Malita.
Bo trzech zrobimy zdjęcie.
Zapraszam Sebka, proszę bardzo. Będziesz sobie mógł wydziarać jakąś kotwicę, czy co tam byś chciał. Sebek tutaj nad tym. Czekaj, gratulujemy, dziękujemy bardzo. Ktoś chce gadżety jakieś?